Witam Was serdecznie, moi drodzy. Koniec trzymania palmów w budkach. Duży trach odsłonięty. Mniejszy traszek Wagnera również. No i oczywiście juka rostrata. Patrzcie, jak juka rostrata. To jest moja ulubiona roślina. Ona po prostu znosi każde warunki. Co tam minus 18. Bez ocieplenia, bez ogrzewania. Wytrzymała pięknie. Zobaczcie, nie ma świeżych liści. To wszystko świeżonki tegoroczne. I wszystkie puszczone zimą w okresie tych chłodów. Rewelacyjna roślinka. Tu niestety mniejsza siostrzyczka również rośnie fajnie, w sensie puszcza młode, ale oczywiście wzrostowo już nie rośnie tak pięknie jak tamta, bo ta duża rośnie, przyrasta no plus minus 10 cm rocznie, rośnie do góry. Ta młoda nie aż tak szybko, ale oczywiście zimuje również pięknie. To teraz zobaczcie, karłatka Vulcano. Nie rozwiązuję jeszcze palm, te liście zostawiam trochę ściągnięte, bo gdyby były jakieś wielkie mrozy, to jeszcze je zabezpieczę. No tutaj widzę traszek Wagnera, troszkę końcówki liści dotykały do, niestety dotykały do osłonki i troszkę tutaj przymarzły. Nawet jakieś ślady grzyba tutaj minimalne się pojawiły. No ale to na tych końcówkach, które dotykały. No niestety tego się nie da uniknąć. Chyba że ktoś ma bardzo dużą budkę, w sensie bardzo dużo miejsca w budce. Jak gdybym miał tutaj przęsła 1,5 na 1,5 metra, to pewnie by nie dotykały. No, w tą stronę jest przęsło metr, w drugą stronę jest 1,60 m, więc zawsze gdzieś tam lekko będą dotykać, ale te liście i tak, te najstarsze, zobaczcie, no to są liście już trzyletnie. One pójdą pewnie wiosną na obcięcie, no. To są liście już, które pójdą na straty. A wszystkie te liście nowe, świeżutkie, zobaczcie, jakie są śliczne. O, proszę. I ona puszcza, to są wszystkie liście puszczone już w budce od jesieni. No przepięknie. Bez skazy, można powiedzieć, te listeczki najnowsze. Trach Wagnera, polecam wszystkim, przepiękna roślina, jestem z niej bardzo zadowolony. Mam ją już trzeci sezon. Koszty ogrzewania to są jakieś groszowe sprawy. W tym roku na te oba trachy były podłączone pod jeden licznik energii 28 kWh przez ten sezon. No więc 30 zł. Żadne pieniądze. Gdyby, powiem szczerze, gdyby one były tylko w budkach, że tak powiem, w osłonach pasywnych, tylko w osłonkach z agrowłókniny i bez grzania, pewnie też by wytrzymały w niewiele gorszym stanie. Ale ponieważ te koszty są niewielkie, więc wolę je ponieść i nie sprawdzać, tak? Natomiast pewnie by wytrzymały również idealnie. Zobaczcie, jak wytrzymała juka Gloriosa variegata. Wcale nie jest taka, ma kilka plamek grzybowych, o tutaj widać na tych liściach, ale wcale nie jest taka mocno poczerniała. Tam te dolne liście, 1 czy 2, są w gorszym stanie, ale generalnie jest w stanie bardzo ładnym. I teraz zobaczcie, to jest juka, która była w budce, czyli zasłonięta przed opadami.
To jest również glorioza, już nie variegata, która była trochę zasłonięta kastrą. Również bardzo ładny stan. A tutaj trzecia juka glorioza, która była całkowicie odkryta. No i teraz zobaczcie na tą odkrytą. Czy ona wygląda gorzej niż ta, która była zakryta? Wcale nie. Ma troszkę grzyba na tych najniższych liściach, ale to jest naturalne. Poza tym najniższe liście zawsze je obcinamy na wiosnę. Choćby po to, żeby tworzył się pień. Pokażę Wam jeszcze jedną gloriozę. Tu jak widać już leży obornik. Bartek przywiózł mi kilka dni temu, już go porozwoziłem po ogrodzie, porozrzucałem na kubki. Zobaczcie kolejną gloriozę. No ta ma troszeczkę może więcej tych plamek grzybowych na tych dolnych liściach, ale to dalej nie są jakieś wielkie czarne plamy, tylko po prostu malutkie plamki grzybowe. Liście będą obcięte. Cała ta korona świeżutka, o zobaczcie, no przepiękne liściory, żadnego grzyba nie widać. Pięknie przezimowała. Ładna duża roślina. Zobaczcie wiciokrzew. No widać wiosnę, tak? Wiciokrzew jak zwykle wcześniej startuje. Czasami te późniejsze przymrozki mrożą mu te pierwsze pędy, no ale no co zrobi? No startuje, widać już wyczuł wiosnę. A może wie doskonale, że już nie będzie problemu w tym roku i nie będzie dużych mrozów, no pokaże się wszystko. A teraz zobaczcie, krokusiki. W tamtym roku rosło tu całe stado. Przesadziłem je w inne miejsce, no widać nie wszystkie cebulki wykopałem. Krokusiki się przebiły, o, i są. Ślicznie. Miła odmiana, chociaż jakiś kwiatek na rabacie. Tu nie widać jeszcze wiosny na tych rabatach. A tu moja żona właśnie fotografuje ciemiernika. Posadziłem dwa ciemierniki w tamtym roku. Tu miał być biały, ale taki malusi. No widać ten dużo słabiej. Oba były podobnej wielkości. A tutaj mamy ciemiernik taki fioletowy, bordowy można powiedzieć. I ten pięknie. Ten pięknie. Czas powolutku zabierać się za porządki na grządkach. Trzeba wypielić to wszystko co stare. Patrzcie, floks startuje już.
Orlik też zobacz, zielone liście.
Tutaj mamy narcyzy. Tu jest orlik. Przepięknie startuje już. Nawet patrzcie, nie zwróciłem uwagi, że to wszystko już tak startuje. Kilka ciepłych dni, no oby tylko mrozy nie przyszły, bo szkoda będzie tych roślin. Ale to wszystko już startuje. Przepraszam, tam to nie był orlik, tu jest orlik. A tam był... Co to jest kotek tutaj?
Czekaj, nie pamiętam.
Dlatego system tabliczek u mnie działa. Widzicie, wszędzie powbijane tabliczki, ale akurat w tamtym przypadku nie było. Tu kolejny floks z czerwonymi liśćmi też pięknie już zaczyna startować. No wszystko startuje. Jak widać, o. Tu czosnki, już też wychodzi czosnek. Tutaj mamy serduszkę. O, serduszka jak pięknie już startuje z ziemi. No kurczę, oby tylko nie było przymrozków, bo rzeczywiście szkoda byłoby tych roślinek.
Także wiosnę widać. Ja oczywiście nie mam u siebie w ogrodzie tak dużo wiosennych roślin, żeby to tak mocno cieszyło oko. Ale coś tam się znajdzie. Tutaj też są jakieś, no widzicie, tabliczki sobie wbiłem, ale to tak wypłowiało, że trzeba się bardzo mocno teraz zastanawiać, co tutaj jest, ale tu są na pewno czosnki. Jakieś inne gatunki czosnków kupiłem i posadziłem w tamtym roku, już wychodzą, okaże się niebawem, jak one kwitną. Miało być fajne. A właśnie, a ta roślina, żonie się przypomniało, którą pokazywałem, a nie pamiętałem, to jest ostróżka. To jest ostróżka. Tutaj mam drugą ostróżkę jeszcze, ale tu jest obsypane wszystko korą, więc nie będzie widać tych świeżych pędów, które wschodzą. No więc tak wygląda wszystko w pierwszy słoneczny dzień od wielu dni, bo nie pamiętam, kiedy świeciło słońce. Znowu, u nas jest tak jakoś, mamy dziś 25 lutego, w lutym były 3 dni słoneczne. To jest jakaś masakra, już strasznie z tym słońcem jest. A tu zobaczcie, kaktusiarnia. Kaktusiarnia ma się dobrze, też niebawem odsłoni, ale na razie jeszcze zostawiam. Zasłonimy trochę przed deszczem. Czas dzisiaj już wycinać trawy. Jak czas pozwoli, to dzisiaj postaram się to zrobić, jak posprzątam wszystko po uprzątnięciu palm. Miskant przede mną, najgorsza zmora do wycięcia, bo mam go najwięcej. No ale niestety miskanta zostawiam na koniec. Na razie te mniejsze trawy. Najpierw to uporządkuję. Czas się powoli również brać za sprzątanie rabat, ale dalej czekam na słoneczne dni, bo nie chcę mi się tego robić w deszczu. Zobaczcie. Liliowce jak startują. No już czują wiosnę. Zresztą co roku te liliowce startują bardzo wcześnie. Ale to naprawdę już na potęgę wystartują. Zobaczcie, ile mają nowych płów. Niestety trytoma w tym roku zawsze zachowywała liście po zimie. W tym roku minus 18 nie wytrzymała, także nowych, starych liści nie będzie. Wszystko będzie wycięte, bo jak widzicie, tutaj jest kupa już zmrożonych, takich starych i nieładnych. Chyba że tam pod spodem coś się zachowa, jakieś fragmenty. Oczywiście to nie będę ich wycinał, jeśli będą zdrowe. Ale raczej w tym roku trzeba będzie liczyć na to, że puści wszystkie liście świeże. Obrazki pokazuję. Już też Wam wcześniej pokazywałem. Aha, jeszcze muszę zdjąć. O, tutaj również hibiskusy trzeba już poprzecinać. Zaraz to będę pewnie czynił. A tutaj muszę powyjmować już. O, pięknie. Właśnie, bo chciałem też do niej zajrzeć. Pięknie przezimowała nam. Ma parę czarnych liści, bo jednak było minus 18, ale jako roślinka przezimowała super. Jeszcze zobaczymy ruszczyka. Ruszczyk jest w tej budce. Również już mogę zdjąć, już jej nie będę w tym roku zakładał, już wszystko chowam. Ruszczyk również. Pięknie przezimował, zieloniutki. Powolutku można to sprzątać. No i tutaj w tej budce ostatniej, już teraz go otworzę, bo ostatnio jak kręciłem filmik, mówiłem, że nie chcę się rozbierać, ale w tym momencie już rozbiorę, bo pewnie tej budki nie będę zakładał. No i zobaczcie.
Tak wygląda Dasylirion. No, po nim ciężko coś powiedzieć, czy on przetrzymał, czy nie przetrzymał. Przede wszystkim trzeba będzie go rozsupłać tutaj. Zastanawiam się, czy już go wyjmować. Na pewno końcówki mu troszkę przyschły, no bo końcówki też dotykały do budki. Ale wygląda jednak, że przezimował, że jest zielony. Nie widać po nim jakichś takich oznak uszkodzeń mrozowych. Na razie go tak zostawię, niech trochę słonka wykorzysta. Natomiast docelowo jeszcze go chyba zakryję tą budką, bo dasyliriony nie lubią wilgoci. Teraz będzie jeszcze dużo opadów przed nami wiosennych. Także będę go zakrywał pewnie, jak będzie dość mocno padało. No to tak to wszystko wygląda, moi drodzy. Do bananowców nawet nie zaglądam. Chociaż dzisiaj w sumie powinienem je trochę przewietrzyć. Nie, nie, zajrzę. Dobra. Za dużo, żebym sobie tylko za dużo rzeczy naraz nie wymyślił, bo później będzie znowu problem z ogarnięciem tematów kilku. Zobaczcie, liście trochę podmokły. Zaraz tu je zrzucę. Mam to, że basioki przytrzymały, to nie budzi moich wątpliwości nawet. O, jest basiok. No i popatrzcie, o, widzicie zielony stożek. To nawet widać, że przetrzymał w dobrej kondycji. Dobra, niech sobie to trochę wszystko podeschnie. Gunerkę też trochę przewietrzymy. Choć właściwie nie, gunery nie będę otwierał. Z gunerem jest troszeczkę inaczej. Gunera jak dostanie trochę ciepła, lepiej żeby to było w budce chłodniej, bo jak ona dostanie trochę ciepła, to zaczyna startować. A jak zaczyna startować, to liście jej bardzo szybko rosną, później nie mieszczą się w budce i jak przychodzą te wiosenne przymrozki, to je przemrażają. I później zawsze muszę obcinać te. O, i tutaj teraz też otworzymy tą budkę z tetrapanaksem. Bo w tetrapanaksie też będzie mokro. O, oczywiście, że jest mokro. Zobaczcie, jaka wilgoć weszła. No tutaj jest na pewno to wszystko przemrożone. O, tak jak mówiłem. To jest przemrożone. On oczywiście wystartuje. Patrzcie, tetrapanax rośnie. Zaraz wam go pokażę. Urwałem ten zgniły wierzchołek. Patrzcie. Widzicie stożek wzrostu? Także on z góry troszeczkę przymarzł, no bo niestety liście siadły. Na przyszły rok może zabezpieczę go troszeczkę inaczej, a mianowicie owinę go agrowłókniną i dopiero naokoło zasypę liśćmi, tak żeby jednak był troszkę ten szczyt też zabezpieczony. Ale nie ma z nim żadnego problemu. On i tak odbije z pnia, i tak odbije z pnia. I będzie tworzył piękne drzewko. No zobaczcie, ta budka jest na trzy segmenty, tam ona ma 1,5 metra w tej chwili wysokości. Trzy segmenty po pół metra. Dlatego też te liście tak mocno siadły, bo ten ciężar liści sam z siebie je ubił. Ale o, patrzcie, tutaj jest kolejny stożek wzrostu tetrapanaksu. Tam rośnie jeden, a tu taki biały punkcik, widzicie, rośnie drugi stożek. On jak zwykle będzie taką koronę tworzył z kilku stożków. No i fajnie, bo tym ładniej wygląda. Otwieram dalsze basioki. Szkoda czasu marnować. Tu jeszcze widzicie, ile mam liści do posprzątania. Nie wiem, czy to dziś ogarnę. Obiecałem parę wysyłek, że dzisiaj zrobię, więc jeszcze mam do spakowania paczki. Ojejku! Ojejku, ale teraz narobiłem. Widzicie, jak się wody nalało do pokrywy? Całą tą wodę wpompowałem do Do liści, no trudno. To jedną ręką tak się niestety robi. Ale dobra, trudno. Teraz to i tak już te banany spokojnie przezimowały. Nie ma co się stresować. Teraz takim drugim, żeby nie popełnić takiego samego błędu. A, ale tutaj akurat się wody nie nazbierało za dużo. O, jest dobrze. Patrzcie, basioka. Nawet nie trzeba mu czubka ucinać, wierzchołka. On po prostu, o, zobaczcie. On przezimował idealnie. No, chciałbym, żeby tak zawsze zimowały. W tym roku było minus 18, dużo więcej niż w ubiegłym roku. One mi tu wyłażą, o, proszę bardzo. Specjalnie nawet nie trzeba ścinać zbyt dużo, ale na razie go w ogóle nie będę ścinał, bo jeszcze z basiokami jest dokładnie ten sam problem, co z tetrapanaksem. Jak się je przytnie, wyczyściliście, zaczynają rosnąć. A jak zaczynają rosnąć, w nocnych przymrozkach przymrozki je wymrażają, więc trzeba je zabezpieczać. No i koło się zamyka i znowu trzeba stawiać nad nimi budki i tak człowiek biega cały dzień, całą wiosnę z tymi budkami i absorbuje mu to czas. Więc najlepiej zostawić je tutaj jak najdłużej, niech stoją w tej zasypanej budce, najwyżej je przycinać. On i tak później w sezonie wszystko nadrobi. Kolejna roślinka, lepiężnik japoński. Jak zwykle pięknie wygląda wiosną. Mam nadzieję, że nie przyjdą przymrozki, które mu popsują te kwiatostany. I tutaj jeszcze, ale to ta roślina na pewno nie przetrwała. Jej wam chyba nie pokazywałem wcześniej, jakoś tak skutecznie ją omijałem, spacerując po ogrodzie. No oczywiście, że tak. Kuflik. Ale to ewidentnie tak, ewidentnie tutaj kuflik nie wytrzymał. Chociaż nie będę go tutaj wyrywał, wykopywał. Zostawimy, może odbije z korzenia, ale nie przypuszczam. Nie pamiętam odmiany tego kuflika. Dostałem go kiedyś od bociana agronoma. I w tym roku trochę przez zapomnienie go nie wykopałem, a później jak zobaczyłem, że jest niewykopany, to już mi się nie chciało wykopywać i tak go zabezpieczyłem tylko, jak widzicie, stelaż, 4 nóżki i agrowłóknina. No więc za mało na minus 18, kufliki nie są takie odporne, więc prawdopodobnie po roślince, no ale trudno, no czasami się zdarzają takie sytuacje. Dobra, tak wygląda ogólna sytuacja w ogrodzie. Moi drodzy, biorę się trochę za pracę, muszę trochę posprzątać, poogarniać. Na koniec jeszcze spostrzegłem te krokusy, o których mówiłem, że przesadziłem w inne miejsce, bo przesadziłem je tu wokół bambusa. Zobaczcie, i krokusiki wyskakują wszędzie. Nie wszystkie jeszcze kwitną, ale wszystkie już wyskoczyły. O, nad ziemię. Całe statko. Kupiłem kilkadziesiąt w tamtym roku. W tamtym roku jeszcze się rozmnożyły, więc jest ich zdecydowanie więcej. I tutaj tak je posadziłem w trawie naokoło bambusa, żeby było kolorowo wiosną. Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.